Ja uważam, że gdzieś to jest początek i koniec całej palety kolorystycznej. I rzeczywiście w tych szarościach jest cała paleta barw, um, która taka jest nieoczywista i, um, i gdzieś bardzo subtelna i taka konsekwentna. Gdzieś to tak jakoś mnie charakteryzuje. Lubię to i jest to takie moje. Ja myślę, że dobrze jest pomagać generalnie. I tak sobie pomyślałem, że, że super cel, więc, więc czemu nie? Fajnie, fajnie rozsyłać dobrą energię. Ja miałem taki prosty pomysł na, na pracę, bo tak sobie pomyślałem, jakim symbolem zadziałać, żeby on jakby tak analogicznie odnosił się do pracy fundacji i do kliniki Budzik. To wybudzenie codziennie rano każdy jak gdyby spotyka się z tym słońcem. I pomyślałem, że promień słońca jest, jest takim fajnym symbolem do tego, żeby otworzyć oczy i zacząć życie, żeby spojrzeć na to, co dzieje się za oknem, że jest tyle piękna. I na, na mo- w mojej pracy mm, widać to właśnie, jak osoba spogląda w stronę światła. Ja dałem taką myśl przewodnią yy, opatrzoną tytułem, to jest wewnętrzny zamiar. Tak mi się wydaje, bo tylko mogę podejrzewać, że będąc we śnie, mm, warto mieć taki wewnętrzny zamiar tego, żeby się na przykład obudzić albo sobie uzmysłowić to, że to jest sen i warto z niego zrezygnować, żeby zacząć żyć w tej naszej takiej cięższej materii.